Cześć, witam was ponownie już na ostatniej mapie bonusowej.
Seems my plans been ruined, but I can at least finish you.
W sumie jest to latający boss, który strzela w takimi różnymi kulami. Tutaj mamy ten balon, który jest zniszczony, coś się z nim stało i on teraz upada. Zawsze lubiłem się z tym bossem jakoś dłużej bawić. Gratulacje, przeszliśmy grę. Jeszcze policja przyjeżdża, wszystkich aresztuje. Także mam nadzieję, że gra wam się jakoś spodobała, że też zagracie. Pamiętajcie, gra jest darmowa, możecie sobie ją ściągnąć. Gra z mojego dzieciństwa. Grafika nie jest najważniejsza, gra na około 30 minut. No nic, dziękuję, pa, pa, cześć.